W szkołach wszyscy uczyliśmy się, że świat ma dość prostą i elegancką budowę. Jesteśmy zbudowani z komórek, te z cząsteczek, a cząsteczki z atomów, a w sercu atomu jest jądro, a w nim protony i neutrony. Te z kolei składają się z trzech jeszcze mniejszych cegiełek, czyli kwarków. W przypadku protonu to dwa kwarki górne, jeden dolny, w przypadku neutronu na odwrót. Proste, logiczne i poukładane. Ale jest w tym pewien haczyk. Ten szkolny obrazek, choć użyteczny, jest gigantycznym uproszczeniem. Prawda wydaje się być o wiele bardziej chaotyczna i szalona, a najnowsze odkrycie dokonane przy pomocy sztucznej inteligencji sugeruje, że wewnątrz protonu może ukrywać się coś, co na pierwszy rzut oka jest bez sensu. Coś, co jest cięższe niż cały proton, w którym się znajduje. Ale jak to w ogóle możliwe? I co to oznacza dla naszego rozumienia materii? Ja nazywam się Piotr Kosek i zapraszam do świata kosmosu i nauki. Zacznijmy od podstawowego pytania. Skąd w ogóle wiemy, co jest w środku protonu? Przecież nikt nigdy go nie widział pod mikroskopem. Odpowiedź jest prosta i genialna zarazem. Robimy to samo, co robimy w każdej sekundzie naszego życia. Wykorzystujemy zjawisko rozpraszania. Kiedy otwierasz oczy, fotony ze słońca lub żarówki odbijają się, czyli rozpraszają od przedmiotów wokół ciebie, wpadają do twoich detektorów cząstek, czyli oczu. Twój mózg analizuje te dane i buduje obraz świata. W fizyce cząstek robimy dokładnie to samo, tylko na znacznie mniejszą skalę i z o wiele większą energią. Zasada jest prosta. Im mniejszy obiekt chcesz zobaczyć, tym pocisk o wyższej energii musisz w niego wystrzelić. To tak jakbyś był w ciemnym pokoju i chciał się dowiedzieć, co w nim jest. Mógłbyś rzucać piłkami tenisowymi i nasłuchiwać, od czego się odbijają, ale żeby poznać drobne szczegóły, musiałbyś zacząć rzucać czymś znacznie mniejszym i szybszym, na przykład ziarnkami piasku. Pionierem tej metody był Ernest Rutherford, który w tysiąc dziewięćset jedenastym roku bombardował cieniutką złotą folię cząstkami alfa. Odkrył, że większość z nich przelatuje na wylot, ale niektóre odbijają się od czegoś małego i bardzo gęstego. Tak dowiedział się, że atom to w większości pusta przestrzeń z maleńkim, masywnym jądrem w centrum. W latach sześćdziesiątych fizycy ze Stanford Linear Accelerator Center użyli tej samej logiki. Wzięli elektrony, rozpędzili je do niewyobrażalnych prędkości i wystrzelili w stronę protonów. Elektrony są do tego idealne, bo same nie mają rozmiaru, są punktowe. Ich zdolność do widzenia zależy tylko od ich energii. Im jest wyższa, tym krótsza staje się ich kwantowa fala i tym mniejsze detale mogą rozróżnić. Te wysokoenergetyczne elektrony wbijały się w protony z taką siłą, że rozbijały je. To może brzmieć brutalnie, ale w fizyce cząstek czasami trzeba coś zniszczyć, żeby zobaczyć, z czego jest zrobione.
Analizując szczątki tej kolizji, fizycy z tego wspomnianego przeze mnie laboratorium w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym ósmym roku ogłosili światu, że proton składa się z trzech punktowych cząstek. Pasowały idealnie do teoretycznych przewidywań Murraya Gell-Manna i George'a Zwiga. Nazwano je kwarkami i tak narodził się ten prosty szkolny model protonu. Ale to był dopiero początek historii, bo gdy tylko zbudowaliśmy jeszcze potężniejsze akceleratory, obraz zaczął się gwałtownie komplikować. Zwiększając energię elektronów, mogliśmy zajrzeć do wnętrza protonu z jeszcze większą rozdzielczością. To tak jakbyśmy przez lata oglądali rozmytą fotografię, a nagle dostali do ręki jej wersję w jakości cztery K. Okazało się, że wnętrze protonu to nie tylko spokojne trio kwarków, ale prawdziwy, szalejący kwantowy ocean. Wyobraźcie sobie gęstą sieć gluonów, cząstek przenoszących oddziaływania silne, które bezustannie i spontanicznie zamieniają się w pary wirtualnych kwarków i antykwarków. Te pary istnieją przez niewyobrażalnie krótki ułamek sekundy, po czym anihilują, zamieniając się z powrotem w energię albo gluony. Ten nieustannie migoczący, wrzący bałagan nazywamy morzem kwarków. To w nim zanurzone są te trzy prawdziwe kwarki, które znamy ze szkoły. Te trzy kwarki nazywamy walencyjnymi. One nadają protonowi jego ostateczne właściwości, takie jak ładunek elektryczny. Cała reszta tego kwantowego bałaganu w morzu kwarków, wszystkie te wirtualne pary, statystycznie się zeruje. To trochę jak z kontem bankowym, na którym co sekundę odbywają się miliony mikroskopijnych wpłat i wypłat. Na wyciągu na koniec miesiąca widzisz tylko stabilne saldo. To są właśnie kwarki walencyjne. Ale pod powierzchnią cały czas trwa finansowa burza. To jest to morze kwarków. Ten prosty model trzech kwarków nie jest więc błędny, tylko po prostu jest obrazem w niskiej rozdzielczości. Działa, dopóki nie przyjrzymy się bliżej. I właśnie kiedy fizycy zaczęli przyglądać się bliżej temu kwantowemu oceanowi, odkryli coś naprawdę dziwnego. W danych z eksperymentów mniej więcej w jednym procencie przypadków pojawiały się ślady istnienia kwarku powabnego, znanego też jako kwark charm z angielskiego. I tu zaczyna się prawdziwy paradoks. Kwark powabny jest niewyobrażalnie masywny. Jego masa jest około trzydzieści sześć procent większa niż masa całego protonu. To tak jakbyście kupili kilogramowy worek ziemniaków, zajrzeli do środka, a tam zamiast ziemniaków e, cytryny. I to jeszcze nie kilogram, tylko kilogram i trzysta gramów. Coś tu ewidentnie nie gra. Jakim cudem składnik może być masywniejszy niż całość? Fizycy szybko znaleźli jedno potencjalne wyjaśnienie. Musimy rozróżnić dwa rodzaje cząstek pojawiających się po zderzeniu. Cząstki wewnętrzne, czyli z angielskiego intrinsic, czyli te, które faktycznie były częścią struktury protonu jeszcze przed kolizją, a z drugiej strony mamy cząstki zewnętrzne, extrinsic, które powstały dopiero w momencie zderzenia. Pamiętajmy o słynnym równaniu Einsteina E równa się mc kwadrat. Mówi ono, że energia i masa to dwie strony tej samej monety. Zderzenie elektronu z protonem jest tak niewyobrażalnie energetyczne, że część tej energii kinetycznej może zamienić się w masę, tworząc zupełnie nowe cząstki, których wcześniej tam nie było.
Można więc było założyć, że kwarki powabne są właśnie takimi cząstkami zewnętrznymi, produktem ubocznym kolizji, a nie prawdziwym składnikiem protonu. No i to by rozwiązywało problem, ale dane nie do końca pasowały. Nawet w zderzeniach o niższej energii, gdzie stworzenie tak masywnego kwarku powinno być ekstremalnie rzadkie, pojawiały się one odrobinę zbyt często. To była pierwsza subtelna wskazówka, że być może część z nich jest jednak wewnętrzna. To dość fundamentalna różnica. Zewnętrzny kwark powabny to jak odłamek powstały w wyniku wypadku samochodowego. Wewnętrzny kwark powabny to jak znalezienie w silniku tego samochodu tajemniczej, nieznanej części, której nie ma w żadnych planach. To właściwie zmienia wszystko. Ale jeśli kwark powabny jest prawdziwym wewnętrznym składnikiem protonu, no to wracamy do pytania, jak to możliwe, że jest od niego cięższy. Odpowiedź leży w jednej z najdziwniejszych i najbardziej fundamentalnych zasad rządzących naszym wszechświatem. I tu ponownie już było wielokrotnie o tym na naszym kanale, w zasadzie nieoznaczoności Heisenberga. Wyjaśnijmy całość na prostym przykładzie. Wyobraźcie sobie, że wszechświat to kosmiczny bank, a zasada zachowania energii to jego najważniejsza reguła. Nie można tworzyć energii z niczego, ale zasada nieoznaczoności Heisenberga to taka specjalna klauzula w regulaminie tego banku. Mówi, że możesz wziąć z banku energetyczną pożyczkę, czyli na przykład stworzyć cząstki z próżni pod jednym warunkiem. Musisz ją spłacić niewyobrażalnie szybko. Im większa pożyczka, czyli im bardziej masywne cząstki tworzysz, tym krótszy jest czas na spłatę. W morzu kwarków wewnątrz protonu bez przerwy brane są takie malutkie pożyczki na stworzenie lekkich par kwark-antykwark. Ale już w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym roku fizyk Stanley Brodsky wysunął hipotezę, że bardzo, bardzo rzadko proton bierze gigantyczną pożyczkę. Wystarczająco dużą, by na ułamek sekundy powołać do życia parę kwark powabny, antykwark powabny. W tym jednym ulotnym momencie proton staje się obiektem pięciokwarkowym. Zanim jednak zdążymy się zorientować, pożyczka musi zostać spłacona, a ciężka para anihiluje i znika. No i to rozwiązuje też zagadkę masy. Masa protonu, którą mierzymy, nie jest stałą wartością, ale uśrednioną w czasie energią całego tego wewnętrznego chaosu. Jeśli para powabna istnieje przez tak znikomy ułamek całego czasu, to jej wkład do tej średniej masy jest minimalny. To tak jakbyś przez jedną nanosekundę miał na koncie miliard dolarów. Twoje średnie roczne zarobki no nie zmienią się, bo za chwilę ten miliard tracisz. Ta teoria zwana modelem wewnętrznego powabu pięknie tłumaczyła wszystkie paradoksy, ale przez ponad czterdzieści lat pozostawała tylko intrygującą hipotezą. Dlaczego? Jeśli teoria istniała od tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego roku, a eksperymenty dostarczały danych, to dlaczego potwierdzenie zajęło nam cztery dekady?
Odpowiedź leży w potwornej złożoności obliczeniowej. Teorią, która opisuje oddziaływania silne wewnątrz protonu, jest chromodynamika kwantowa, w skrócie Q C D. Jest ona o wiele bardziej skomplikowana niż znany nam z życia codziennego elektromagnetyzm. Co gorsza, obliczenia w ramach Q C D są paradoksalnie znacznie łatwiejsze dla wysokoenergetycznych zderzeń, a ekstremalnie trudne dla niskoenergetycznego, spokojnego stanu protonu. Musimy tu liczyć te wszystkie zmiany, wymiany gluonów, to wszystko, co buzuje i trzyma tak naprawdę ten proton razem, a to dzieje się bardzo szybko i w bardzo dużej liczbie. I to prowadziło do problemu, który można nazwać niejednoznacznością modeli. Fizycy tworzyli różne teoretyczne modele opisujące wnętrze protonu. Niektóre zakładały istnienie wewnętrznego kwarku powabnego, a inne nie. Problem polegał na tym, że wiele z tych modeli po odpowiednim dostrojeniu parametrów potrafiło przewidzieć wyniki eksperymentów z podobną dokładnością. To tak jakby próbować zidentyfikować sprawcę na podstawie bardzo niewyraźnego zdjęcia z monitoringu. Wielu różnych podejrzanych mogłoby pasować do ogólnego opisu. Ludzcy fizycy nie byli w stanie przetestować wszystkich możliwych modeli, by znaleźć ten jeden, który pasuje najlepiej. Utknęliśmy. Mieliśmy dane, mieliśmy teorię, ale nie potrafiliśmy ich definitywnie połączyć. Byliśmy bogaci w dane, ale ubodzy we wnioski. To był technologiczny i obliczeniowy mur, którego nie potrafiliśmy przebić. I tu na scenę wkracza nowy gracz, czyli sztuczna inteligencja. Naukowcy z projektu N N P D F, czyli Neural Network Parton Distribution Functions, postanowili podejść do problemu inaczej. Zamiast kazać fizykom testować kolejne modele, wytrenowali sieć neuronową, dając jej do przeanalizowania dane z prawie trzydziestu lat eksperymentów zderzeniowych. Różnica była fundamentalna. Zamiast testować jeden model naraz, sztuczna inteligencja mogła jednocześnie analizować tysiące możliwych konfiguracji wnętrza protonu. Co więcej, mogła tworzyć własne nowe modele, szukając takiego, który najlepiej pasuje do wszystkich zgromadzonych przez dekady danych. Kluczowa była też jej bezstronność, a i nie ma swoich ulubionych teorii ani uprzedzeń. Jedyne, co ją interesuje, to znalezienie matematycznie najlepszej odpowiedzi. I w końcu po przeanalizowaniu gigantycznego zbioru danych sieć neuronowa dała odpowiedź. Okazało się, że model, który najlepiej, najdokładniej i najbardziej spójnie opisuje wyniki wszystkich eksperymentów, to model, który uwzględnia istnienie wewnętrznego kwarku powabnego. Sztuczna inteligencja bez żadnych z góry narzuconych założeń doszła do wniosku, że dane najlepiej tłumaczy obraz protonu jako cząstki, która przez niewielki ułamek czasu faktycznie składa się z pięciu kwarków, w tym jednego cięższego od niej samej, czyli z cząstki, która co jakiś czas na bardzo krótki okres pożycza miliard dolarów, aby za chwilę go spłacić. To był przełom, na który fizycy czekali od dekad. Ale czy to oznacza, że sprawa jest zamknięta? No, jeszcze nie do końca. W nauce, a zwłaszcza w fizyce cząstek, poprzeczka dla ogłoszenia odkrycia jest zawieszona ekstremalnie wysoko.
Wynik ogłoszony przez zespół N N P D F ma tak zwaną pewność na poziomie trzy sigma. Co to oznacza? Sigma to miara odchylenia statystycznego. Wynik trzy sigma oznacza, że jest tylko jedna szansa na trzysta siedemdziesiąt, że uzyskany rezultat jest dziełem przypadku, statystyczną anomalią w danych. To brzmi jak bardzo duża pewność i w wielu dziedzinach nauki byłby to powód do świętowania, ale w fizyce cząstek to zaledwie mocna wskazówka. Złotym standardem, który pozwala ogłosić odkrycie, jest poziom pięć sigma. Poziom pięć sigma oznacza, że szansa na pomyłkę to jeden do miliona. Dlaczego wymagania są aż tak surowe? Ponieważ na całym świecie prowadzone są tysiące eksperymentów. Przy takiej liczbie badań wyniki na poziomie trzy sigma pojawiają się od czasu do czasu przez czysty przypadek, by później okazać się fałszywym alarmem. Aby uniknąć takich pomyłek, fizycy czekają na dowód, który jest praktycznie nie do podważenia. Można to porównać do procesu sądowego. trzy sigma to bardzo mocne poszlaki, które z dużym prawdopodobieństwem wskazują na winę. Ale pięć sigma to jak znalezienie na miejscu zbrodni odcisku palca i D N A podejrzanego. To dowód ostateczny. Mówię to oczywiście w uproszczeniu, no bo czasami i to nie jest dowodem ostatecznym, ale wiecie, o co mi chodzi. Obecny wynik to gigantyczny krok naprzód, ale na ostateczne potwierdzenie będziemy musieli poczekać na wyniki przyszłych eksperymentów. Sztuczna inteligencja staje się nowym, potężnym narzędziem w rękach fizyków. Nie jest to zastępstwo dla ludzkiego umysłu, ale potężne rozszerzenie, pozwalające nam rozwiązywać problemy, które przez dekady pozostawały poza naszym zasięgiem. To historia nie tylko o odkryciu tajemnicy protonu, ale o narodzinach nowego sposobu odkrywania tajemnic wszechświata. To wszystko w dzisiejszym AstroSzorcie, moi drodzy. Dzięki serdeczne dla wszystkich patronów i wspierających, którzy pozwalają nam rozwijać nasze skrzydła i pozwalają nam lecieć do przodu w tej naszej misji edukacji. Dziękujemy jeszcze raz bardzo serdecznie, a jeśli ktoś chce dołączyć do tej grupy, to w opisie znajdzie link do wszystkich potrzebnych informacji. Ja się już z wami żegnam i widzimy się w kolejnym odcinku. Do zobaczenia, trzymajcie się i cześć.